A więc witam wszystkich z tej strony Ticzerek dwanaście, a i zagramy kolejny raz w Far Cry dwa. I najprawdopodobniej, a raczej na pewno, będzie to już ostatni odcinek z serii tej gry. Oj. A w końcu koniec tej serii. Nie mogę się doczekać kolejnych, naprawdę. Eee, I no. Dziękuję wam, że byliście tak licznie ze mną przy tej serii. Naprawdę dziękuję wam za to. Ale jak wiadomo, odcinek trwa dalej. Można powiedzieć, że zaczął się dopiero. Dopiero się zaczął. E, I po prostu grajmy, zobaczmy, co tu się stanie. Kurde, jakby tyle przeszliśmy. E, jakby dosyć mamy daleką drogę. Troszeczkę mi się nie podoba, że nie mamy żadnego środka transportu. No i zaraz nie będzie również nas chyba. Czekaj, uciekaj tam. Kurde mać. Weźmy sobie to broń. Oho, już M P pięć się nam psuje. Niedobrze. Ale ona jest niecelna, ja pierdzielę. O cholera. Jaka ona jest niecelna, ale przynajmniej przy trafieniu w głowę wrogowie umierają. O, ale coś wybuch... Amunicja wybuchła. A chciałem sobie ją użyć. Kurde, butel z gazem. On jeszcze żyje, nie? No już nie będzie żył. Dobra. O, jeszcze kole... Kurde mać, jak mnie z... z granatnika obił. Dobra. Um, w dobrą stronę się kierujemy. Tylko tak jak mówiłem, bardzo szkoda, że to jest tak cholernie daleko. I pewnie na każdym kroku napotkam wrogów, nie?
Na pewno tak będzie. Mogę iść tędy? Nie, nie mogę. A i słuchajcie, skoro właśnie prawdopodobnie mnie oglądacie teraz w tym momencie, mam taką nadzieję, to słuchajcie, powiedzcie mi, teraz się pytam szczerze, chcecie, bym nagrał chronologicznie e, e, grę Five Nights at Freddy's dwa, czy może pójść z, z czasem trendującym i nagrać Into the Pit, czyli najnowszą najnowszą grę w serii F NAF, która ma naprawdę niezłe oceny. I mówi się, że jest to gra y, tak dobra jak za starych czasów. E, więc no, decydujcie, piszcie w komentarzach proszę, bo to będzie dla mnie bardzo ważna y, bardzo ważna pomoc, bo nie mam pojęcia. No. I w ogóle coś jeszcze o tej grze powiem, że o, y, Into, Into the Pit oczywiście, że posiadam książkę w pułapce, bo to jest jakby no, po polsku, w pułapce Into the Pit, ale no, nie przeczytałem tej książki, więc nie mam pojęcia <laughs> o co chodzi. I nie oglądałem Elevena. O ja pierdzielę, ale żem dał teraz. Nie oglądałem Elevena z tej gry. O cholera jasna. F pięć. Dobrze, że zapisałem, dobrze, że zapisałem, bo bym, kurde, nie wiadomo gdzie był. No biegnij, biegnij, biegnij. Ja pierdzielę, z trzeci raz to powtarzam, no. Ale są sfokusowani na mnie, no. I ty jeszcze żyjesz. Kurde, ze wszystkich stron do mnie, na ile ich tu jest? Kurde, zaraz mi się amunicja skończy, nie będzie przyjemnie. A jakbym chciał... Nie chciałem tego. Chciałem granatę użyć, ale zapomniałem jak się zmienia. Ale mam jeszcze tu pełno amunicji, dobra, więc... Nic nie... Nic nie szkodzi. O kurde mać! Szybko, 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 szybko. Dobra, musimy przejść do przodu.
Dobra. Udało się? Z tego co widzę chyba tak. Dobra, mam amunicję dodatkowo. Mamy lekarstwa. Więc idziemy dalej naprzód. Powoli zbliżamy się do punktu. Czerwonego oczywiście idziemy, do czerwonego punktu, nie do alternatywnej, jakby to powiedzieć, misji bądź zakończenia. zakończenia. Eee, I to będzie gdzieś tutaj. Na przeszkodzie stoi nam oczywiście safe house, który będziemy musieli odbić. Ale z tego co widzę, tu jest jakby taka wyrwa, do której raczej nie chcielibyśmy spaść. Bo to oznaczałoby oczywiście śmierć. A i w dodatku wczoraj w odcinku pod samiutki koniec kichnąłem w tym samym mo- momencie, kiedy akurat złapaliśmy atak malarii. Przypadek? Nie sądzę. Dobra, tutaj wszyscy zdjęci. Używam pistoletu, bo jakby powiedzieć, do niego mi nie szkoda akurat amunicji i on się aż tak szybko się nie psuje. Dawaj heada, no. Dobra. O kurde, health. Nie wiedziałem, kiedy mi zleciał. A czy my w ogóle dobrze idziemy? No ma tylko do... Hmm, nie wiem, czy my dobrze idziemy. Zaraz zobaczę, czy tam nie było żadnego innego przejścia. No tak średnio to można przejść. No. Będziemy musieli tędy przejść. Co? Jakiś samolot? Samolot, no. Niedawno coś rozbił. Jakieś śmieci, nikogo tam nie ma? No nie. Tędy teraz mam rozumieć? Chyba tak. Nie, zaraz, tędy to wyszliśmy. No tak, no to wyszliśmy na to miejsce jakby do punktu wyjścia. A, bo tu mamy coś takiego, dobra.
O, i tu jest ten safe house. Jeden z... no. Weźmy sobie, użyczmy go. No i dobra. Ciemno jeszcze nie jest. Jakby było ciemno, to mi się przespał, bo nie chcemy oglądać zakończenia w, w nocy. Ale dobra. Ym... Idziemy w dobrym kierunku. I widzimy przed sobą ko-, ten, nie wybuchowo, tylko, no tak, amunicję wybuchową, granaty i tak dalej. No już powoli zaraz będziemy. O, proszę bardzo. Zakaz broni, to taki dosyć mocny. Cztery znakiem tego zakazują. No i dobra, co my tutaj mamy? Będziemy musieli przejść dołem? A nie, ten, tam będzie jakiś most, dobra. Eee, ten most jest za chwileczkę i do tej szopy będziemy musieli się dostać. Wy jesteście negatywnie czy pozytywnie? Pozytywnie, spoko. O, weźmy sobie to, bo tego nie mamy. Dzięki.
My men are moving up now around this riverbed, on both sides. Pincher move. We are monitoring the radio. The targets are moving east through here. They'll slow down here. Once we get the trucks in, we ought to be able to make up some time.
Tu jest wejście.
We can expect.
No hello. No i co teraz? Aha. Muszę was zabić. Spoko. Zrobię to szybko i bezboleśnie. O ja pierdzielę, ale żem... Ale żem teraz zrobił. Zaraz stąd uciekniemy, tylko... Tylko się troszeczkę pozbędziemy tego niebezpieczeństwa. Oho, broń się zacina. Niedobrze, niedobrze.
Jaki oni mają damage. Ogromny. No i dobra, ale co, co gdzie teraz? I teraz musimy iść tam tego niebieskiego, spoko. Przynajmniej tak mi się wydaje. Nic nie ma? Okej, nic nie ma. Dobra. Weźmy sobie amunicję szybko i ucie... Może jeszcze zaraz, poczekajcie. Się wychilujmy i weźmy tego lekarstwa nasze. Dzięki. I uciekajmy, uciekajmy stąd. No ja pierdzielę. Dobra, gdzie teraz? Teraz... Tędy. Tak jak wracaliśmy. Oj, będę kichał. Oj. O, dziękuję temu, kto powiedział na zdrowie. Uff. Kurde, monitor co smarkałem, poczekajcie. A, dobra, monitor wytarty. Kurde, zacząłem kichać, nie mam czego. A ja ani uczulenia nie mam, ani nie jestem chory, nie wiem. Trzy jedenastki, jeden X. Czy to może coś oznaczać? Nie wiem. Może jest to jakaś fabuła. A może po prostu tylko zmyślam. Ale dobra, powoli zbliżamy się do naszego y, Landing Zone, tak to się chyba nazywa. No ale zobaczymy, co tam się dzieje. Może, bo tam L Z, co znaczy L Z? Ja nie wiem, czy tam przypadkiem nie będzie czekać na nas nasz... E, matko, jaką miał na, na, na przezwisko? Coś z ptakiem związane, nie sokół, tylko jakoś inaczej tego, co wczoraj z nim gadaliśmy. Wczoraj, w poprzednim odcinku, a nie wczoraj. Eee, dobra. Więc wszystko mamy, nie? No tak. Kurde, tej amunicji ponastawiane, jakbyśmy mieli zaraz jakąś walkę życia tutaj właśnie przeprowadzić. Zapiszę. Bo czuję się dosyć zagrożony. No wejdę tędy. I czy tu są jacyś...
Look at us, man. Diamonds are safe and sound. And now you're here, brilliant. We're pigs in clover, you and I.
What a waste of time. Just shoot him.
Are you mad? He's one of us. I know what he said, but come on.
We made our deal, he's on his own.
Sorry, mate.
Sorry.
O kurde mać. Oj, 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 oj! Co tu się stało? Matko, ja miałem go zabić? Czy co ja mam zrobić? Ale kurde, ja kojarzyłem tego gościa w tym zielonym. Tylko nie pamiętam, kim on był.
A weźmy wszystko, zreloadujmy, żeby nie było przypału, że... Wiecie co, wiecie co ja zrobię? Zrobię coś takiego. O właśnie. Żeby się tam zepsuła. O i teraz. I teraz powinno być wszystko ładnie, pięknie.
Look at us, man. Diamonds are safe and sound. And now you're here, brilliant. We're pigs in clover, you and I.
Czekajcie, co zobaczę, czy... Okej, czyli musimy wziąć te diamenty. Dobra, to żegnam.
No, you don't. They ain't killed you yet? Shit, man.
Weźmy to.
That fire's going fast.
Czy się do was pracowałem? Tak, co ci co? Na nich pracowałem. Ole, oni są silni. A, to już po mnie. Ja pierdzielę. Strzelamy się z tymi, którzy jakby byli naszymi pomocnikami. O ja pierdzielę. Ale plot twist. Choć troszeczkę głupie.
And now you're here, brilliant.
Dobra, to z tobą się żegnamy.
We're pigs in...
I ty jeszcze żyjesz. Weźmy to. I uciekajmy szybko od jakiegoś schronu. No skacz!
That's going to explode. Watch out.
Ale żeście ładnie weszli mi w granata. Umierajcie! O, ale wszyscy ładnie padli tam. Jak dobrze żeście się, ze-, żeście się zebrali w kubkę. Ta, tego kojarzę. Tego też. E, tu ktoś sobie leży. A tej babki akurat nie, nie kojarzę. Dobra, ładnie. Wszyscy, wszyscy padli. Kurde, przecież oni mieli tyle H P. Tego chyba też kojarzę, nie wiem. Dobra, ale dobra. E, powiem wam, że to powinna być jakaś zajebista walka, tak szczerze. Ale za to, że oni się zebrali w kubkę <laughs> i tak ładnie wszyscy sobą stali, to nie mogą nie wykorzystać swoich granatów. Ale to było idealne zagranie. Dobra, to coś, gdzie musimy się spo-, o ja pierdzielę. Nie, w sumie nie jest daleko. No ogólnie to widzieliście? Dlatego zielonego strzeliłem heada, on dalej jeszcze żył. No byłoby ciężko. I jeszcze mieli taki damage cholerny. Cholernie duży. Na szczęście wszyscy stanęli koło siebie i nejdziki pomogły. Świetnie! I właśnie, teraz idziemy do naszego szakala. Właśnie tu jest napisane, że go to the szakal. Szakal to jest chyba ptak taki, nie? Może i nie? Kurde, już nie pamiętam. Szakal na pewno był jakieś zwierzę, ale czy to był ptak, czy to był jakiś właśnie... Ee, Czy to był jakiś właśnie... A zaraz zobaczę, zaraz wam powiem. Szakal to taki jakby taki lis. Wygląda na lisa. Ale powiedzcie mi, czy ja dobrze idę. Źle idę. Ale by teraz było śmieszne, jakby mi się leki skończyły, nie? Jakbym miał na apad, napad, napad, atak malarii i by mi się leki skończyły. Albo byłoby śmiesznie. Dobra, widzę kolejnych przeciwników, z którymi muszę, muszę się roz...
Which way? Here. Let's go.
O kurde też. Dobra, wszyscy ładnie zostali yy, no, zabici. <laughs> Kurde, w końcu się fajnie strzela z tego uspa, tak fajnie tego heada, jak się już... To szkoda właśnie, szkoda, że dopiero teraz, na, na koniec gry samej. Oj, dobra, to już zaraz będzie, to już niedługo. Zaraz spotkamy naszego szakala i z nim porozmawiamy. No i już widzimy tę chałupkę, gdzie mamy się z nim spotkać, więc nie ma co. Weźmy sobie leki i wejdźmy do środka.
In here. Almost done. Give me the briefcase.
Proszę bardzo.
They're all here. Good. We'll need them. The A P R in the front is still coming after the civilians. Probably think they can kill them or drag them back over the border. The only ones who die today are the ones who have it coming. I planted some dynamite out there, by that overhang on the cliff. But the deck cord's no good, so one of us has to go up there and short-circuit the blasting caps. That car battery will do the job. The debris will block the road, keep the soldiers from following the refugees. And it'll kill the poor bastard that takes the job. That's either you or me. The other guy's gonna take those diamonds to the border and use them to bribe the guards, so there's no problems with the crossing.
O.
Those civilians are making it to the camps tonight, every last raggedy one of them. Then when the handoff's complete, that guy, you or me, is gonna put a bullet into his own head. I do both jobs myself, but there's not enough time. The only way this is gonna work is if we see it the whole way through to the end. Every cell of this cancer has to be destroyed. That includes you and me. If we don't finish this, then the whole mission has been a waste, a farce. It'll start up again just like it always does. So which one are you taking? Diamonds or dynamite? It's up to you.
Oj, proszę bardzo. Teraz. Teraz to właśnie mamy... Jest taka sytuacja, proszę was, kochani. Musimy albo my się poświęcić i wysadzić coś tam, albo wziąć diamenty i uciec. E, a jeśli weźmiemy diamenty, to szakal weźmie to i sam popełni jakby samobójstwo w jakimś tam wiadomo czym. Więc no. E, mamy teraz wybór. I zapiszę sobie. <laughs> I tak. Akumulator, śmierć. Diamenty, życie. Więc... Szkoda mi szakala troszeczkę, bo naprawdę uzdolniony chłop, ale my jesteśmy bardziej, ponieważ przeżyliśmy to wszystko. <laughs> Ale dobra, teraz tak bez... Tak na serio. Oczywiście, że chcemy żyć. Biorę diamenty, szakal idzie się, niech poświęci. Biorę diamenty. Nie będę brać dynamitu, żeby się popełnić samobójstwo. Wybacz.
That gun in there is a good piece. Never jams. One shot is all you'll need. You're a terminal case, same as me. At least we can do something about it.
Żegnaj. No i dobra, teraz mamy miejsce, gdzie musimy iść. Pobiec sobie. Eee, no i nie w dobro, znowu nie w dobrą stronę idę, idę tam. No i o Jezu, proszę nie, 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 proszę nie. Proszę nie, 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 nie. Eee, dobra, weźmy te diamenty, matko, ale magia tej gry zaczy... skończyła się. No. <laughs> Co ja żem odwali, popełnił samobójstwo, zajebiście.
That gun in there is a good piece. Never jams. One shot is all you'll need. You're a terminal case, same as me. At least we can do something about it.
No, gadaj, otwieram i już sobie idą. Żegnaj. Tamtą stroną mam iść. Teraz proszę, nie spadnij. Idziemy ścieżką. Nie na skróty. Ale ich ładnie poskładamy. Oho, malaria, malaria nas wzywa. Szybko bierz te leki. No! No, czyli jeszcze mamy leki, dobra. Czyli by, byśmy jeszcze nie umarli, całe szczęście. No dobra, szybko idziemy do miejsca docelowego. Ja pierdzielę, wszystko się zacina.
Bloody hell! You got me shit!
Lecz się, kurde, nie chcę teraz zginąć. Tutaj do góry idziemy, nie?
Attention, attention. All displaced persons under the protection of the National Border Forces. This is a weapons-free zone. Individuals seeking entry to the designated relocation center must submit to a weapons search. Anyone approaching the perimeter while armed will be considered a will be treated accordingly.
Dobra, i tu zaraz... No i to już jest chyba...
It will be your own
Tutaj. Ale co ja tutaj muszę zrobić? Wejść tutaj?
Let him pass. By rights, I could have you shot just for carrying those guns in here.
No, halo.
I don't suppose you're going to tell me who's behind all of this. No, didn't think so. Tell me, what can you do for me?
Attention, attention.
I think we can reach an accommodation. But for the sake of those souls outside, I hope there's more to your plan than this.
Dobra, mamy cutscenkę. O, i to był nasz szakal. No i sprawiliśmy, że... że Afryka stała się wolna, wyzwolona. No właśnie, tu napisane, że szakal popełnił tam samobójstwo i takie tam. I to jest właśnie, proszę was, jedno z dwóch zakończeń Far Cry dwa. No wiadomo, jakby szakal nie popełnił samobójstwa, to byśmy, znaczy samobójstwa, no w dobrej sprawie oczywiście, to byśmy my to zrobili. Ale my dostarczyliśmy właśnie diamenty do, do właśnie tych chłopów, gdzie oni tam nam pomogli ze wszystkim innym. Więc tak, słuchajcie, to by było na tyle. Dziękuję wam bardzo za oglądanie tej serii. Mam nadzieję, że odcinek się spodobał. I widzimy się w kolejnych seriach. Więc to na tyle. I trzymajcie się. Cześć. Do następnego.